Trzeba prezesa trzeba dorwać tutaj tej kolei P K P. Ja wiem, jak on wygląda, taki wiesz, niepozorny, wiesz, taki kurwa, taki widać rudy lisek, rozumiesz? I taki przebiegły kurwa, taki przebiegły kurwa jak rudy lisek. Mhm.
A po co chce go pani z- znaleźć?
Jak to po co? P K P podupada. Jak to po co? Porządek musi być. W pociągach ma być czysto, ciepło, yy, podstawiane na czas, nie opóźnienia, godzinę po półtorej. Co to jest? Dwa wagony podjadą na, po, na pięćset osób i co jest? Ścisk kurwa jak sardynki na eksport do, do, do Japan. Trzeba to jakoś wziąć albo do przodu, albo do tyłu, no bo, no bo jak to zrobić? Trzeba coś zrobić, nie? Nie ma inaczej, nie ma innej opcji. To w tych oknach on jest, tak. To są jego okna prezesa. Na bank, idziemy do tego gmachu, chodź.
To ma gabinet?
Tak, on tu ma gabinet.
Ja robię...
Gabinet prezesa. Poszłam do dyrekcji P K P, pytałam się o biuro, gabinet prezesa P K P. Tam byłam, ale jego nie było. Sekretarki mi powiedziały, jak on wygląda. Widziałeś go? Widziałeś go? Idziemy go szukać. Może gdzieś jest. Może gdzieś siedzi, wiesz. Dawaj. Ty, to nie tamten zobacz, taki ty gruby, taki wiesz. To nie, to nie, to nie jest on, tamten miał okulary, wiesz?
To nie jest on?
Nie, to nie jest on. Ty, patrz, ty. Zobacz, z fury wychodzi.
Jest tam?
No, dawaj, chodź. Ty, patrz tu, do kiosku podchodzi. Przy kiosku stoi. To chyba jest on. Przy tym kiosku on właśnie teraz kupuje gazetę, bo wyszedł z auta, rozumiesz? I trzeba się jego zapytać, no jak tam, panie prezesie? P K P. Co to jest skrót P K P? Przede wszystkim.
Ale na pewno to jest on?
Na bank. Trzeba jeszcze wyjść, poczekaj, bierz. Namierzaj, namierzaj, namierzaj. Od tylca, od tylca, wiesz?
Słuchajcie, słuchajcie pan dokładnie. Ten pociąg ma być po prostu zatrzymany, bo nie będziemy inwestować tyle w te wszystkie przejazdy.
Prezes, nie?
Nie, jaki prezes? Proszę tu nie kręcić, co, co to jest?
No jak nie? Prezes, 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 no cześć.
Co to?
No jak nie, jak tak, jak prezes? No jak nie, no co takie rzeczy opowiada człowiek? Dawaj go, dawaj go, dawaj, dawaj. No czemu ucieka, he, prezes? Dawaj, dawaj, chodź. Idziemy po resztę pasażerów, oni mi pomogą go złapać. Chodź. Sytuacja jest taka, trzeba faceta, kurde, złapać. Oni mi pomogą w tym, wiesz? Idziemy za krzaka, bierzecie go pod ręce i łapiemy go. Git?
Załatwię. Ja was załatwię. Idziemy. Mam prawników, mam ludzi, którzy was...
Lać frajera, kurwa. Tak się robi, kurwa. Lać frajera, kurwa. Dobra. Ładuj, nie żałuj, kurka wodna. Dobra, następna, ra. Kto chce zbić prezesa? dwadzieścia złotych pasem, dziesięć z buta. Ko, kto, kto? Kto ma ochotę to zrobić?
Panie Donaldzie Tusk, albo pan się bierze za porządek P K P, albo, albo ja się wezmę za ten, za ten porządek P K P. Albo się ludzie sami wezmą za porządek. Bo już mam dosyć tego yy, burdelu w P K P. Mocniej!